Masz wszystko?
Mam. To ja lecę. Pa, kochanie. Pa, Miśku.
A gdzie ty lecisz?
Pa, Majcia. Cześć.
Gdzie ty lecisz?
Na trening.
Drugi raz?
Bo mistrzowie muszą trenować dwa razy.
Nieważne jak upadasz, ważne jak wstajesz i by to nie twoja twarz wylądowała na kolanie przeciwnika, ziom. Górny Śląsk Bytom, Flinston. Kto jak tu wychodzi, to zabija wszystko. Flinston, Flinston, z kim są dobre chłopcy i nie jedno blokowisko. Flinston, Flinston, kogo w rytmie zwycięstwa bije serce. Flinston, Flinston, psychika wojownika, co chce więcej i więcej. Flinston, Flinston.
Od kołyski aż po grób, zawsze życie w dobrej formie. Denis Flinston, jego food jest odbity tu na dobre. Cały życia trud w jednej ma sportowej torbie. Wygrany czuje głód, bo od dziecka czyni progres. Ta dzisiejsza młodzież leci w używki i alkohol. Zamienił piaskownicę na treningowy hardcore. Kiedy rówieśnicy w rękach trzymali zabawki, on ubierał rękawice, by pouderzać w packi.
A dziś stoi tu na ringu, serce bije w rytm zwycięstwa. To dusza wojownika, która walczyć nie chce przestać. Droga do sukcesu to jak spacer po ogniu, ale zawsze z pasją, tydzień po tygodniu, tak by unieść dłoń w zwycięskim geście, bo ból jest chwilowy, a chwała trwa wiecznie. Flinston z południowych stron, tu gdzie walczysz na maksa i w drodze po tron. Kto jak tu wychodzi, to zabija wszystko. Flinston, Flinston, z kim są dobre chłopcy i nie jedno blokowisko. Flinston, Flinston, kogo w rytmie zwycięstwa bije serce. Flinston, Flinston, psychika wojownika, co chce więcej i więcej. Flinston, Flinston.
Jego silne macki wytrenowane na macie. Skromny chłopaczyna, a może przerobić na zacier. On swego ciała katem, tutaj ból jest jego bratem. Wielka piona, zatem niechaj żyje nasz bytomski fighter. Po schodach kariery pnij się tu do woli, a na pewno twe nazwisko roztrzęsie cały Olimp. Szybki tak jak bolid, sprawny, silny tak jak goryl. Przedzieraj się na szczyty, bo warty jesteś glorii.
Konsekwencja! Setki godzin na treningu, wszystko po to, by zwycięsko wyjść z każdego pressingu. W klatce czy na ringu, macie czy ulicy, z ręką uniesioną w górze wyjdą tylko wojownicy. Nie ma opcji, by zatrzymać tą maszynę, która wali prosto w cel, nie zwalnia nawet na chwilę. Denis Górniak leci z tematem, przykładem, że pracą można zawładnąć światem. Kto jak tu wychodzi, to zabija wszystko.
Flinston, Flinston, z kim są dobre chłopcy i nie jedno blokowisko. Flinston, Flinston, kogo w rytmie zwycięstwa bije serce. Flinston, Flinston, psychika wojownika, co chce więcej i więcej. Flinston, Flinston.